Rozłożyłam się tutaj na łóżku z bucikami dla Charlie i stwierdziłam, że zrobię zaraz z Wami taki mały przegląd. Dlaczego? Bo na CCC pojawiła się nowa kolekcja. Jeżeli szukacie czegoś dla siebie bądź dla Waszych dzieciaczków, no bo teraz mamy back to school, back to przedszkole, to po prostu jest taki wybór kolorów, modeli, fasonów, że na pewno znajdziecie coś dla siebie bądź dla Waszych dzieci. Dlaczego pozamawiałam z CCC? Bo ostatnie buciki Charlie, w których ona po prostu chodziła cały rok i je cały rok zajeżdżała, były z CCC. I to są takie świecące buciki, w których chodziła ona na co dzień i też na treningi, bo tak bardzo je lubiła. Dlatego już Wam pokazuję szybciutko, co tutaj dla niej teraz pozamawiałam. Musiały wjechać huntery, kalosze. W zeszłym roku z CCC zamówiłam jej takie srebrne i czarne. No i w tym roku stwierdziłam, że fajnie będą wyglądały takie perłowe, różowe. Więc to mamy takie buciki na jesień. Na co dzień do przedszkola, czy właśnie fajne uważam będą do szkoły też, są buciki z Reeboka na rzepy z takimi cudownymi kokardkami. No po prostu są przesłodkie. Mamy też buciki na trening, które są na maksa lekkie i są też z marki Reebok. Bardzo, bardzo leciutkie, nieobciążające nogę, też na rzep, więc myślę, że będzie zadowolona, bo w ogóle ostatnio powiedziała, że chce tylko różowe buty. Kapcie, kapcie do przedszkola, różowe, uwaga, świecące. I jeszcze z kolekcji Myszki Miki balerinki, lakierki na jakieś występy, przedstawienia z takimi fajnymi charmsami, które tutaj wiszą na kokardkach. No, przesłodkie są. Także my już jesteśmy naprawdę z Charlie zabezpieczone na całą jesień, ale jeszcze Wam powiem o klubie CCC. Modivo Club jest to program lojalnościowy, który łączy w bardzo prosty i wygodny sposób zakupy w takich sklepach jak Modivo, CCC, eObuwie, Worldbox, Half Price. W aplikacji znajdziecie informacje o najnowszych ofertach, ekskluzywne oferty dla klubowiczów, informacje o swoich zamówieniach, więcej czasu na zwrot, a w ramach Modivo Club Gold macie ekstra 10% cashbacku przy każdych zakupach, które możecie wykorzystać w dowolnym momencie.